Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. Tak, wstałam dosłownie kilka minut temu, albo mniej niż kilka minut temu, Piotrek jeszcze śpi. Więc tak, słuchajcie kochani, ja muszę wstawać się ogarnąć, bo lecimy do studia, lecimy robić dziary. Chyba z 2 tygodnie nie byłam w studio ze względu na chorobę i wiecie, później musiałam odleżeć i tak w 100% się jej pozbyć, więc ale się cieszę, że idziemy dzisiaj robić dziarki. Więc tak, zapraszam Was dzisiaj do studia. I co? Zaczynamy kolejny dzień Vlogmas. Szybko Wam pokażę aktualizację studia. Tu są rzeczy, które są do prania, a z racji naszej awarii pralki one muszą tu leżeć. Słuchajcie, tu są śmieci, tu jeszcze do dokończenia, ale ogólnie to naprawdę jest tutaj już przestrzeń. Dzisiaj musimy dokończyć. Tak samo, patrzcie to, obkleiłam biurko. Jak ekstra to wygląda, zobaczycie na shortsie, zobaczycie w formie shortsa, jak to wyglądało, jak to sobie zdobiłam, więc naprawdę, naprawdę wygląda to ekstra. Widzę, że całkowicie biało jest za oknem, więc śnieg, tak jak przystało na grudzień. Superancko, ja się zbieram, jeszcze muszę na chwilę usiąść do projektu na dziarkę na dzisiaj i tak naprawdę wychodzić z domu, bo no czas tyka, już tyka, troszeczkę nam się dzisiaj pospało, no bo poszliśmy spać koło 2:00, ale no dobra, ogarniamy wszystko. I projekt, i lecimy do studia. I dzisiaj jadę chyba metrem albo tramwajem, ale chyba metrem pojadę, bo dawno nie jechałam. Spoko sprawa. Jeszcze nie zrobiłam wam outfit of the day, słuchajcie. Czarna koszulka, taka totalnie zwykła basic, ona jest z lumpa, więc jej mi nie szkoda. No i słuchajcie, spodnie, które one już są pobłogosławione, słuchajcie, patrzcie. One już są na straty, one już są w tuszu, mam nadzieję, że to widać, te plamy tuszu. Dlatego jak idę dziarać, zakładam je, bo wiecie, nie szkoda mi ich, więc mogę je wybrudzić, a nie chcę ich wyrzucać, więc idealne do pracki spodnie, do tego to. No i jeszcze jakąś bluzę czy sweter założę, bo jest strasznie zimno. Outfit of the day, słuchajcie, ciepło przede wszystkim. Mam tutaj taki cudowny szalik, który wysłała mi Wicka. Patrzcie, on ma takie kokardki tutaj, bo jest cały set ogólnie, czapeczka, szalik i rękawiczki z Hello Kitty motywem. Więc założyłam właśnie taki oto szaliczek. Dodatkowo kurteczka, spodnie, o których wam mówiłam. Bluzka mi wystaje, ale trudno, pod spodem mam sweter. I co? Lecimy do studia! Ale się cieszę, już tak się stęskniłam za tym miejscem, że po prostu mam mega motywację. Mam mega motywację i power, aby działać. Już nie mogę się doczekać. Jest biało, jak pięknie. I tak, to jest chodnik, więc tu nie jest, ale specjalnie poszłam tu, żeby było biało. Pięknie. Jesteśmy już, dotarliśmy i wchodzimy do studia. White Rat Tattoo. To tutaj. Tu i schodami do góry. Jesteśmy w studio. Dzień dobry. Ja tutaj właśnie będę dzisiaj dziarać, więc rozkładam stanowisko. I co ja muszę rozłożyć? Wezmę sobie tą szafeczkę. Uuu, jakieś tutaj nowe bajery, tego nie było.
Okazało się, że dzisiaj zamiast jednej klientki mam dwie, więc bardzo się cieszę, trochę dłużej zostanę w studiu, ale to fajnie, bo klientka z wczoraj przepisała się na dzisiaj, a jako że dzisiaj mam czas, więc nie ma najmniejszego problemu. Zrobiłam właśnie pierwsze dziarki, wypuściłam już klientki i czekam klientkę i właśnie czekam na drugą klientkę, która przyjdzie za około godzinkę. Ja w tym czasie trochę posprzątam i stanowisko, i wszystko wokół, na przykład powyrzucam śmieci. No i dodatkowo zjem sobie, bo kupiłam sobie pasztecik. Pasztecik z grzybami, coś przepysznego, więc mam ochotę teraz go sobie właśnie zjeść. Już wam pokazuję. Patrzcie, jaki ładny, piękny. Mamy choinkę. Bardzo ładna. Chociaż trochę taka biedna, nie? Bardzo ładna, ale chyba bym dodała jeszcze trochę. O, czy jest taka choinka? Oczywiście z tyłu pusta, żadnych ozdób, a z przodu to pełen wypas. Standardowo dajcie znać, czy u was też tak choinki wyglądają. U nas zawsze. Wracam do domu, ale patrzcie, co dostałam. Dostałam prezent z okazji urodzin. Jak będę w domu, to go otworzę i pokażę, co jest w środku. No są tu klocki, bo słychać, A i B i Agata wpadły i mi powiedzieli, że są tu klocki, ale jakie? To nie wiem. Powiedzieli, że może być jakaś powtórka, nie wiedzą, czy tego mam, czy nie. Ale nawet jak się powtórzy, to dla mnie to i tak jest super, więc bardzo, bardzo dziękuję. Wracamy do domu. Właśnie weszłam do domu i słuchajcie, kochani, otwieramy prezent od moich szefów ze studia, ale jest przeuroczy, przepiękny. Bardzo dziękuję. Nie mam pojęcia, co tu jest. Oprócz tego, że są tu klocki, to nie wiem, jaki zestaw. Uwaga. Chociaż jakbym miała obstawiać, jeszcze nie widziałam, będzie tu hydroplan. Tak po pudełku. Co byś powiedział?
Nie wiem.
Ja bym powiedziała, że hydroplan z Lego Friends, ale czy to będzie prawda?
No musimy to zacząć. Nie, ucieszę się.
Ue, papuga!
Ale super! Strasznie chciałam ten zestaw! Ojej, nie ale super! Bardzo, bardzo dziękuję. Nie miałam tego zestawu i widzicie, tu można złożyć trzy różne zwierzątka. Tu papuga, rybka i żabka. I w ogóle ten prezent chciałam strasznie, w sensie ten zestaw chciałam strasznie do mojej mamy kupić. No ale jako że prezentów się nie oddaje, to chyba będę musiała kupić jej osobny egzemplarz, a ten po prostu zostawić u nas. No jest piękny, nie? Dziękuję! Patrzcie, słuchajcie, już ją rozkładam, ale złożyłam już pierwszą żabkę i nagrałam shortsa, ale jest przesłodka! I teraz zabieram się za składanie, słuchajcie, kolejnej rzeczy, czyli rybki. Myślałam, że można złożyć wszystkie na raz, no niestety nie można, więc muszę ją całą rozebrać i teraz złożyć rybkę. No, a na sam koniec zostawimy papugę, bo ona będzie stać u nas, bo jest naprawdę przepiękna. O, i tu macie z tyłu, jaka jest ta druga jeszcze niebieska. Mi dostało się różową, dlatego bardzo, bardzo dziękuję. Ale super, dobra, bierzemy się za składanie dalej. Przyszło do nas właśnie jedzonko, zamówiliśmy sobie haczapuri, takie, chyba to jest haczapuri, nie wiem, z gruzińskiej restauracji, ze szpinakiem, z ziemniaczkami i jeszcze jeden jest dla mnie takie ciastko z miodem, ale dobra, bierzemy się za jedzenie, bo jestem już tak głodna, że chcę to zjeść. Zjadłam sobie już po połowie, tutaj mam jeden z serem i twarogiem, a drugi miałam ze szpinakiem, w sumie nadal mam. I powiem Wam, że ten wzięłam na próbę, a ten biorę zazwyczaj, jak zamawiamy właśnie z wypieków gruzińskich, więc ten jest moim faworytem zdecydowanie. Ten jest spoko, ale chyba drugi raz go nie zamówię. Taki trochę farsz do pierogów ruskich, ale też troszeczkę inny. A tutaj, słuchajcie, mamy jeszcze ciachadła. Moje jest to większe. Tak wygląda ciastko miodowe. Jest to trochę taka drożdżówa, trochę takie ciacho słodkie. Mega, mega dobrze to wygląda. A Piotrek ma takiego palucha z czymś, jakimiś orzechami włoskimi czy coś w tym stylu. A, moje wygląda znacznie lepiej. Oglądamy konferencję i przy okazji zrobiłam popcorn. Smacznego! Dzisiaj jaka czekoladka. O, taka gwiazdeczka. Jak wyglądają gotowe trzy konstrukcje z tego zestawu? Musimy to sprawdzić. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo rzadko składam te alternatywne budowle. Zwykle wybieram jedną i takie pozostawiam. Jednak właśnie o to chodzi w serii Creator, żeby te zestawy ciągle przebudowywać. Ten zestaw jako jeden z nielicznych jest dostępny w dwóch kolorach. Niebieski oraz różowy. U mnie nie mogło być inaczej, także padło na różowy. Powitajmy pana żabę. Urocza kolorowa konstrukcja i naprawdę wygląda słodko. Kum kum. Kolejną z nich jest ryba. To chyba moja najmniej ulubiona konstrukcja z tych trzech. Ładna, ale tyłka nie urywa. No i gwiazda naszego programu, czyli słuchajcie, papuga. Wow!
Jest już następny dzień i zaraz zacznę następnego vloga, ale zapomniałam otworzyć kalendarz adwentowy wczoraj, więc otwórzmy okienko numer 4. Mam nadzieję, że nie będzie to tea light. No nie! Kiedy nie będziemy mieli tea lighta? Ja chcę nareszcie świeczkę normalnych wymiarów, a nie taką. Nie, nie fajnie. Wydaje mi się, że faktycznie dopiero po 12 okienku będą tamte świeczki, ale dziwnie. Czekajcie. Łe. Bardzo dziwny zapach, taki też jodła, ale taki bardziej mocny i nie wiem, średni, ale spoko. No na pewno się spali, ale kurczę, gdzie są moje świeczki?